Siemaneczko, dzisiaj zadanie ósme z rozszerzenia z roku 2021. Zobaczymy, jak ja sobie z nim poradzę. Dany jest trójkąt równoboczny, ok, czyli wszystkie kąty mamy 60 stopni i wszystkie boki równe. Na bokach A, B i AC wybrano odpowiednio punkty D i E, ok, że to jest 1/3. Dobra, no to będzie A, niech to będzie A. To będzie 2a, ale ja sobie to podzielę jeszcze na pół i napiszę, że to jest A i to też jest A i to też jest A i to jest 3a w takim razie, no bo to jest równoboczny. Przecinają się w punkcie P. Wykaż, że pole DBP jest 21 razy mniejsze od pola trójkąta ABC. No dobra, to napiszemy sobie tak. Kąt DCB jest taki sam jak kąt EBP, EB i P, czyli to jest ten kąt jest taki sam jak ten kąt. No więc trójkąty mają trójkąty DCB i trójkąt DPB są podobne ze względu na cechę kąt, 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 bo mają te same kąty. To jest wspólny kąt dla obu trójkątów. Ten kąt jest taki sam jak ten kąt, więc ten trzeci kąt musi być taki sam jak ten kąt, czyli 60 stopni. No, mniejsza z tym, ile on ma. Najważniejsze, że one są podobne. Skoro to jest trójkąt równoboczny, to jeśli poprowadzę sobie wysokość z wierzchołka C, to ona mi opadnie na AB, na odcinek AB gdzieś tam w punkcie powiedzmy K i wtedy KD to jest 1 druga A. KD to jest 1 druga A, bo to jest dokładnie w połowie AB, czyli to będzie 1 druga A, ten odcineczek. No dobra, wysokość tego trójkąta to jest w trójkącie równobocznym to jest bok razy pierwiastek z 3 dzielone na 2. To jest wysokość. No to mogę napisać, że CD, stwierdzenia Pitagorasa, CD do kwadratu, to jest moja wysokość 3a pierwiastek z 3 na 2 do kwadratu, dodać 1 druga a do kwadratu. Tak, to jest stwierdzenie Pitagorasa w trójkącie KDC. Czyli mamy, że CD do kwadratu to jest tak, 9 razy 3, 27, a kwadrat dzielone przez 4, dodać a kwadrat dzielone przez 4, czyli 28a kwadrat dzielone przez 4, czyli 7a kwadrat, czyli CD to jest a pierwiastek z 7. 7.
CD to jest A pierwiastek z 7, czyli tu wiemy, że jest to A pierwiastek z 7. No i te trójkąty są podobne. Ja je narysuję tutaj obok. Najpierw narysuję sobie ten trójkąt. I to jest D, B, C. I narysuję sobie ten trójkąt mniejszy. I to jest tak, D to jest ten wspólny kąt, to jest P, a to jest B. I tutaj oba mają po 60 stopni, ale to jest nieistotne. DB to jest A, DB to jest A, tutaj z tego rysunku, oraz CD to jest A pierwiastek 7, A pierwiastek z 7. Więc skala podobieństwa to jest pierwiastek z 7, więc to pole tego małego trójkąta jest 7 razy mniejsze niż pole, zatem mogę napisać tak, napiszemy to formalnie. Jeszcze raz tak, pole DPB to jest 1 siódma pola DBC, DBC, tego dużego trójkąta, bo jeśli skala podobieństwa jest K, to stosunek pól jest K kwadrat. Tyle wiemy. A DBC z kolei to jest 1 trzecia z ABC, czyli 1 siódma razy 1 trzecia ABC, no czyli faktycznie 1 21 ABC, czyli faktycznie DPB jest 21 razy mniejszy niż ABC, udowodnione. Tu nie korzystaliśmy z żadnego większego twierdzenia, jedynie z podobieństwa trójkątów. Trzeba było to zobaczyć, podobieństwo trójkątów, stwierdzenia Pitagorasa w pewnym trójkącie, no i z faktu, że jeśli skala podobieństwa to jest k, no to pola różnią się, stosunek pól to k kwadrat. I to są jedyne fakty, z jakich korzystali. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji i do następnego filmu.